Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam na portalu multipasko kropka p l. Postanowiłem dzisiaj stworzyć dla Państwa taki mały tutorial, instruktaż, w jaki sposób korzystać z map liczbowych dostępnych na stronie. Myślę, że jest to pierwszy taki filmik z cyklu różnych filmików, w których będę chciał pokazywać różne zakamarki strony multipasko kropka p l i możliwości, jakie ona stwarza dla graczy. E, jesteśmy w tym momencie na stronie głównej multipasko kropka p l. Przejdziemy sobie do map. Mapy. Mamy mapę liczbową, mapę liczbową multi-multi domyślnie. Tutaj oczywiście możemy się przełączać poprzez wszystkie dostępne gry liczbowe totalizatora sportowego. E, mapa multi-multi. E, czym jest taka mapa? Dzięki mapie od razu na pierwszy rzut oka jesteśmy w stanie zobaczyć wiele ciekawych informacji z ostatnich losowań lub też z archiwalnych również, ponieważ, e, tutaj mamy akurat zakres lo-, ostatnich pięćdziesięciu losowań, ale pod spodem mamy również wszystkie archiwalne losowania, gdzie również takie mapy możemy sobie zobaczyć. Tak więc jest to mapa ostatnich pięćdziesięciu losowań. I co, co na takiej mapie widać od razu? Widzimy na przykład, które liczby ostatnio wypadają często, takie jak na przykład tutaj mamy liczbę trzydzieści trzy, która w ostatnich czterech losowaniach padła. Widzimy również liczby, które nie padają. Widzimy na przykład liczba szesnaście i siedemnaście. Już ich nie ma od ośmiu, dziewięciu losowań, prawda? Żadnych z tych liczb. Ponadto widzimy, nie wiem, jakie liczby sąsiednie ostatnio padały, czyli na przykład trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści padły jednocześnie w tym samym losowaniu, dwa losowania temu. Tak więc, no mówię, od razu na pierwszy rzut oka bardzo dużo ciekawych informacji. Tutaj widzimy potężna dziura e, <laughs> objawiająca się tym, że liczby dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery przez osiem losowań żadna z tych liczb nie padała. E, tutaj mamy bardzo ciekawe losowanie. Od razu widać, że o, liczby osiem liczb padło z przedziału jeden do dziewięć, prawda? jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. W losowaniu sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Piątek, siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego. Tak, tutaj też e, ciekawostka, pewnie nie wszyscy wiedzą, że możemy najechać kursorem myszy na numer losowania i otrzymamy informację o dacie tego losowania, jak również dniu tygodnia, w którym to losowanie się odbyło.
E, przejdę teraz do, do najważniejszej części tego instruktażu, czyli do mapy zaawansowanej, tak zwanej, czyli dużej mapy, którą możemy dowolnie konfigurować. E, przechodzę do linku jeden do osiemdziesięciu, ponieważ w tym momencie no, mamy tu tylko mapę od jeden do czterdziestu, natomiast gdy przejdziemy do jeden do osiemdziesięciu, wejdziemy do tak zwanej mapy zaawansowanej. Mapa zaawansowana. E, mapa zaawansowana, która jest w pełni konfigurowalna. Domyślnie tutaj mamy e, mapę znowu ostatnich pięćdziesięciu losowań e, multi-multi, ale tutaj z tą mapą możemy zrobić no praktycznie wszystko. E, możemy zmienić grę liczbową, możemy e, sprawić, żeby ta mapa generowała się od jakiegoś losowania konkretnego, ponieważ domyślnie, jeżeli tutaj nic nie podamy, będziemy mieć e, jako początkowe losowanie losowanie ostatnie, prawda? Kolejną rzecz, którą możemy zmienić, to krok. Krok, czyli co które losowanie ma być widoczne w tej mapie. I teraz od razu taki bardzo praktyczny przykład. Powiedzmy, że chcemy sobie zrobić mapę z... Dzisiaj mamy na przykład czwartek. Za chwilę będziemy mieć losowanie numer... Będziemy mieć losowanie czwartkowe wieczorne. Zobaczmy, kiedy ostatnio było losowanie w czwartek o godzinie dwudziestej drugiej piętnaście. No trzynaście losowań temu, czyli gdzieś tutaj, prawda? Najeżdżając na myszkę na numer losowania od razu widzimy, że o, losowanie numer sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć odbyło się właśnie w czwartek o godzinie dwudziestej drugiej piętnaście. Czyli dokładnie siedem dni temu, w czwartek o dwudziestej drugiej piętnaście było to losowanie. Możemy więc sobie wygenerować mapę zaczynającą się właśnie od tego losowania. Tutaj podam sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć z krokiem co czternaście losowań, czyli będziemy mieć w mapie co czternaste losowanie. Dlaczego co czternaste? Ponieważ tygodniowo w multi-multi mamy czternaście losowań. Co dzięki temu uzyskamy? Że uzyskamy mapę wszystkich czwartkowych losowań z godziny dwudziestej drugiej piętnaście, prawda? Zaraz to zobaczymy. Co czternaście losowań. Generuj, tutaj jest przycisk generuj mapę o powyższej konfiguracji, prawda? Generujemy tę mapę. I tutaj, jak widzimy, e, Już, już przewijam. Mamy tutaj mapę. Jak widzimy, numerki idą co czternaście, czyli mamy losowanie sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, a później sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt pięć, sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden. I jak najdziemy myszką, widzimy czwartek trzynastego grudnia, czwartek szóstego grudnia, czwartek dwudziestego pierwszego listopad, więc mamy wszystkie czwartki, więc mamy mapę wszystkich losowań czwartkowych z godziny dwudziestej drugiej piętnaście. I dzisiaj właśnie, ponieważ dzisiaj akurat kręcę ten tutorial w czwartek, mam godzinę tutaj siedemnastą w tym momencie, więc yy, dzisiaj również będzie takie losowanie, więc powiedzmy mogę sobie zrobić taką mapę i widzę, że na przykład w ostatnich czterech czwartkach padała zawsze liczba siedemnaście. No taki przykład, prawda? Albo że w te czwartki wieczorne lubi padać liczba trzydzieści osiem. Tutaj miała cztery razy z rzędu trafienie. Tutaj trzydziestka, prawda, też. E, od razu właśnie taka mapa nam się wyświetla. Tutaj czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem praktycznie widzimy, nigdy w czwartki wieczorem te liczby nie padają. Więc od razu widzimy taką mapę, od razu otrzymujemy taką informację natychmiastową. To jest właśnie krok. Więc krokiem sterując możemy różne ciekawe, możemy właśnie znowu przejść do gry powiedzmy Lotto i dając krok co trzy losowania, znowu możemy sobie w dany dzień tygodnia oglądać losowania i jak wyglądały. Także tutaj są możliwości nieograniczone. Ten krok możemy po prostu, e, możemy dowolnie ten krok konfigurować. E, co dalej tutaj w konfiguracji? Losowań pięćdziesiąt, prawda? No mamy mapę z pięćdziesięciu losowań. Możemy zmienić t-, tą wartość praktycznie do tysiąca. Także możemy tutaj wygenerować mapę z tysiąca nawet takich losowań. E, ilość liczb w jednym rzędzie. No tutaj mamy multi-multi, więc domyślnie mamy tych liczb w jednym rzędzie osiemdziesiąt, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy mieli na przykład losowania po dwadzieścia. Może od razu też skasuję w tym momencie może e, to, ten, to losowanie numer i krok, także otrzymam wartości domyślne. E, natomiast to, co jest ważne, ilość liczb w jednym rzędzie dwadzieścia. Zobaczymy, co się stanie. Co się stało? Każde losowanie, każde losowanie zostało rozbite na taki układ, gdzie w jednym rzędzie jest tylko dwadzieścia liczb, prawda? Czyli tu mamy, to, tu mamy jedno losowanie, ostatnie, sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, dzisiaj z godziny czternastej. Tu mamy wczorajsze, w ten sam sposób rozbite. Widzimy dwadzieścia liczb w każdym rzędzie. Więc w ten sposób tutaj możemy sobie manipulować. Co jeszcze? Eee, układ, czyli najnowsze u góry, czy najnowsze na dole, czy, czy więc losowania mają się zaczynać od góry, czy od dołu. Jeżeli dam sobie, powrócę może do osiemdziesięciu i dam najnowsze na dole, no więc widzimy mapa z ostatnich pięćdziesięciu losowań, ale losowanie, które było pięćdziesiąt losowań temu, mamy tutaj w części górnej i stopniowo schodzimy. Najnowsze losowanie teraz jest tutaj, sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa mamy na samym dole, a nie na górze, prawda? Więc tutaj mamy układ. I jeszcze dodatkowo rozmiar kratek i rozmiar czcionki. Co tutaj możemy uzyskać? Eee, może na koniec sobie to zostawię, tą manipulację rozmiarem. Jeszcze tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, liczby uwzględnione w mapie. Domyślnie mamy wszystkie liczby, prawda, brane pod uwagę, ale możemy powiedzieć, które liczby nas interesują. I w tym momencie na przykład będę chciał sobie stworzyć mapę liczb z końcówką powiedzmy jeden. Interesuje mnie tylko dziesięć liczb, prawda? jeden, jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden. Już kiedyś taką mapę generowałem. jeden, jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden. Czyli mam osiem liczb z końcówką jeden, prawda? I generuję taką mapę. I znowu tylko te liczby tutaj widzę. Tylko te liczby są brane pod uwagę. O, dam sobie najnowsze u góry. O, czyli w ostatnim losowaniu padło z tych liczb tylko dwadzieścia jeden, wcześniej trzydzieści jeden, a dwa losowania temu było jeden, jedenaście i dwadzieścia jeden i tak dalej, i tak dalej. Więc widzę mapę z dowolnych losowań mogę stworzyć, prawda? Więc nawet mając swoje, nie wiem, szczęśliwe dziesięć liczb, mogę tutaj wpisać sobie i od razu widzę, jak one padały ostatnio, te liczby, prawda? Ma, i tutaj liczb jest niewiele, więc dlatego teraz pomanipuluję troszeczkę tym rozmiarem. Kratki są dość małe, rozmiar jest dwa, a co by się stało, gdybym dał dziesięć? Prawda? Od razu, od razu większa, większa mapa się robi. Mamy też możliwość manipulacji rozmiarem czcionki. Gdybym dał tutaj czcionkę zero, bo nawet taka jest możliwość. No, No jak widzimy, w tym momencie czcionka się wyzerowała, więc zostają tylko tutaj pola oznaczające trafienia, natomiast jakie te liczby nie widzimy nawet, ponieważ yy, czcionka jest zerowa. Także, ale być może ktoś chciałby sobie uzyskać taką mapę właśnie samych takich kwadracików, bo na przykład e, informacja o trafionych liczbach w jakiś tam sposób mu przeszkadza wizualnie. E, możemy pójść w drugą stronę i dać taką czcionkę na przykład na, na rozmiar dwadzieścia. Prawda? Widzimy teraz informacja o wylosowanych liczbach jest bardzo dobrze widoczna. E, dobrze. Cóż jeszcze? Tak więc możemy manipulować rozmiarem kratek, rozmiarem czcionki, podać dowolne liczby. E, może wróćmy sobie do mapy podstawowej jeszcze w tym momencie. A po prostu wyczyszczę wszystkie pola, co spowoduje utworzenie takiej mapy domyślnej. Ok. Zróbmy sobie może mapę teraz, albo zróbmy sobie mapę Lotto na koniec. Mapa Lotto, niech będzie z ostatnich pięćdziesięciu losowań. Eee, zwiększymy troszeczkę rozmiar kratek. Ok. A może jeszcze na piątkę. Ok. Więc jest mapa ostatnich losowań Lotto. Ostatnie losowanie było we wtorek, osiemnastego grudnia. Cóż jeszcze możemy tutaj zrobić? Otóż możemy również zmienić kolory. Co ciekawe, więc normalnie jest tło zielone. Zróbmy sobie na przykład niebieskie, prawda? Trafienia oznaczone kolorem drugim zmieńmy powiedzmy na taki troszkę inny, biały kolor. Kolorem trzecim są oznaczone plusy w, w przypadku multi-multi lub też jokery w przypadku jokera. Więc tutaj akurat w przypadku Lotto ten kolor jest jakby nieużywany, ale jak widzimy, te kolory można zmieniać. I teraz, co jeszcze bardzo ważne, gdy stworzymy sobie taką mapę, a może jeszcze zróbmy coś, żeby było coś ciekawszego, powiedzmy mapę z liczb pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć. O, taką mapę sobie wygenerujmy. Jeszcze tu zwiększymy rozmiar kratek na osiem, powiedzmy. Generuję taką mapę. Kolorystyka zostaje. Eee, Przy każdym generowaniu mapy otrzymujemy unikalny adres tej mapy. Unikalny adres. Adres, który możemy się na przykład z innym podzielić lub możemy sobie go gdzieś zapisać i później po prostu wchodzimy od razu z tego adresu i zawsze otrzymamy mapę o tej konfiguracji. Czyli co ważne, jeżeli nie podamy tutaj od losowania numer, to będziemy mieć zawsze mapę z ostatnich losowań, więc na przykład taką mapę z liczb pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć i tak dalej, tą mapę, którą teraz stworzyłem, gdybym zapisał sobie ten link gdzieś w ulubiony, gdzieś sobie go tam zarchiwizował, to później powiedzmy za tydzień wchodzę z tego linku, uruchamiam go i od razu uzyskuję mapę z tych liczb o takiej kolorystyce, prawda, z ostatnich tutaj pięćdziesięciu losowań lub ilu tam sobie tutaj ustawimy. Więc takie mapy w ten sposób działają. Tutaj o, mogę sobie ten link skopiować, powiedzmy, wejdziemy sobie na stronę multipasko kropka p l do czatowników szanownych. E, a napiszę tutaj im, powiedzmy, wygenerowałem sobie mapę lotto z liczb pięć do czterdzieści pięć. O, i podaję linka, prawda? w w w kropka multipasko kropka p l. No i dodaję wpis. Wpis się pojawia. No i teraz wszyscy mogą sobie tą mapę również zobaczyć w takiej postaci. Tutaj również na dole pod mapą zawsze jest coś takiego jak ostatnio wygenerowane mapy. Mamy dostęp do ostatnich tutaj dwudziestu wygenerowanych map. Przy każdej mapie jest godzina wygenerowania tej mapy. No jest to sekwencja kolejnych numerków jakby, prawda? Czyli tu jest niejako mapa pięćset sześć tysięcy dwieście czterdzieści pięć. Faktycznie gdybyśmy ten link po prostu zmieniali, zmieniali sobie tutaj bezpośrednio w linku, to również byśmy skakali przez te mapy poszczególne, prawda? No ale właśnie jest tutaj od razu dostęp do tych ostatnio wygenerowanych map. Ok. No i to chyba tyle na ten tutorialik. Mam nadzieję, że się podobało i jak mówię, być może w niedługim czasie kolejne takie tutoriale będę chciał potestować. Nie tylko może stronę, również, nie wiem, program Multipars, e, Wiltomierz, Może posurfujemy trochę po internecie, coś jakieś poprzeglądamy jakieś strony o tematyce lotto, konkurencji, prawda? Możecie również podsyłać mi swoje właśnie tutaj e, propozycje, jak takie moje filmiki mogłyby wyglądać i co byście chcieli zobaczyć po prostu. No to wszystko na ten moment. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.